Oczywiście, no, dorośli nie wyjdą tak od razu.
Słuchaj.
Dzieci wyłażą, wyłaziły, trzeba było je wołać, mokre, czerwone, z mokrymi rękawicami, z mokrymi butami, nosami, które siedziały na dworze.
Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Przerzucimy.
Także, ale to jest też zasługa bardzo wielka Moniki, trochę też moja, że pozwalamy też tym dzieciom, nie zarzucamy im, nie mówimy im, oczywiście w granicach rozsądku, co jest dla nich dobre, co jest dla nich złe. Przyciąga ich ta okropna górka, powiem wam, wybaczcie, ja przychodzę tędy dość często trasy i tam na tej górce ciągle jakiś patyk brzydki jest wbijany, drzwi, obgnięte, brzydkie drzwi z jakimiś napisami są montowane, ale wiecie, no, to jest to wyrzucenie. Inwestują w kolejne plomby, dzisiaj byłam w Brico,
Słuchajcie, witamy wszystkich bardzo serdecznie.
piękne żywopłoty, no pięknie, przed domem.
Krótki live.
Fajnie, dla niego jest najważniejsze.
Znajdujemy się dzisiaj w Dzierżoniowie.
Górka naprawdę wygląda, ale powiem wam, ma taką energię, że tam dzieci stałe grzebią w tej górce.
Tutaj na pikniku związanym ze świetlicą, z naszą działalnością.
Ja to nowe zabawki jakiś
Tutaj organizujemy się lokalnie na te trudne czasy i dzisiaj spotkanie z bardzo fajnymi ludźmi,
Pawle, bardzo duże, po prostu wzięcie. I powiem jeszcze jedną rzecz. Przy edukacji domowej, gdy dziecko sobie samo lub rodzice ustala, czego się uczy, jak się uczy, może się rzucać, nie jest ściągane.
którzy przyjechali tutaj na piknik, na kiełbaski, na ognisko. Jak widzicie z tyłu dzieci się bawią.
Wiecie, nam się to wmawia, że często nie jest dostateczny trening.
To jest tutaj nasza społeczność, nasze działania.
Nieważne, że potem jest o wiele bardziej wydajny i nieważne, że czasami warto posłuchać swojego organizmu.
Bardzo ciekawi ludzie.
Także dzięki edukacji domowej można sobie tak zarządzać czasem, że wychodzi na to, że nawet ta technika edukacyjna, którą stworzyłam po to, żeby
I organizujemy się. Organizujemy nowy system, organizujemy z Bielawy, pozdrawiamy. No to zapraszamy, jasne, do Dzierżoniowa.
dzieci miały wysokie tempa, nie jest zbyt potrzebna. O!
Tutaj organizujemy naszą kooperatywę, naszą współpracę z ludźmi,
Gdzie jest krema została jeszcze? Ale kolejne proszę pani. Chodzi o to, że ja tylko jeszcze to opowiem, to wiecie, że dzięki edukacji domowej dzieci uczą się we własnym tempie, we własnym tempie.
ze szkołą i ze wszelkimi działaniami związanymi z tym, żeby odłączać się od tego systemu, który nie tylko przez ostatnie 2 lata się całkowicie skompromitował.
Więcej, nauka po prostu nagle zaczyna być w ogóle zupełnie innym przeżyciem.
Więc
Nagle się okazuje, że matka, ojciec, no bo
następne spotkania, następne decyzje, następne przemyślenia i następne rozwiązania.
taka szkoła podstawowa, no nie jakieś inne wyższe.
Co najważniejsze, tu przedstawiamy właśnie nasze rozwiązania i myślę, że właśnie, jak żyć bez masek.
I teraz dziecko szkołę podstawową, a jeszcze się to ja powinnam
Myślę, że takie spotkania będziemy kontynuowali przez najbliższe miesiące.
Zmierzam do tego, że dzięki tej edukacji domowej już zarządzanie że nagle się okazuje, nie musisz mieć wakacji, nie musisz mieć ferii, możesz jechać sobie gdzieś na dłużej, możesz tak tym czasem dysponować, ale to jest cudowne.
A co do spotkań najbliższych, to oczywiście, kochani, mamy plakat już gotowy
To nie po to, żeby się lenić. Nie, tylko po to, żeby po prostu wreszcie życie człowiek i wreszcie nie być Pod pantoflem kogoś, kto tym bardziej, że sami wiemy,
na wydarzenie. Z miłości do wolności. Wydarzenie, jakiego jeszcze w Sosnowcu nie było.
kształcenia i wiele rzeczy jest fajnych, ale wiemy, że często decyzje podejmowane w ministerstwie są podejmowane później dzieci widzimy, nie wiadomo, się to robi, nie wiadomo, skąd się to Oni są absurdalne, są
Jak widzicie, bardzo znamienici prelegenci, dużo niespodzianek. Sosnowiec, 9 kwietnia, Hotel Okrąglak, godzina 12.
Dlatego
Także tam więc też będą szczegóły dotyczące naszych działań, tego co robimy i również działań osób, które walczą o wolność, które stają się fundamentem tego nowego systemu, czy to Strażników Wolności, czy też Polska Tomy Sosnowiec i tych wszystkich działań, które tworzą coś nowego, nową jakość.
sprawia, że dzieci są i to nie jest że jest ograbiany ze swoich marzeń, ze swoich pasji, zagłuszane są jego jakieś racje, no to się nie kwalifikuje do tych ramek i do tych zasad narzuconych odgórnie. To jest tyle tak pokrótce. Moniu tylko, jeśli mnie słyszysz, tutaj jest Linda, która by chciała, o, siedzicie koło siebie. Linda, a możesz popatrzeć na Monikę? Bo będziemy chciały spróbować, bo chciałaby przyjść do naszych dzieci, poprowadzić zajęcia jogi. No, zajęcia jogi, ale nie tylko, tak? Też ma własne dzieci, z którymi dzisiaj przyszła. I po to, żeby tak na spokojnie zobaczyć co i jak. Że Monia od razu sobie tutaj uczesa. No, ubierz się ładnie, Monika. Jesteśmy wtorek, środa, czwartek, zapraszamy każdego dnia, nawet można przyjść bez zapowiedzi, także zapraszamy od godziny 10 do 15, także się jeszcze w razie czego umówicie. Tak, można śmiało przychodzić i tak dalej. Dobrze. Słuchajcie, ja to bym chciała, czy macie ochotę troszeczkę posłuchać, czy nie, czy na razie chcecie, to może tak, parę minut przerwy, tak? Dobra, bo ja bym chciała panią Basię trochę posłuchać, co ona opowie, nie? No nie, no. Ale to ja, a ja nie byłam obowiązkowa. Dobra, dzięki.
Cześć Piotrek! O!
Panią Basię, jeśli będzie chciała, bo ona bardzo fajnie opowiada. Ale to tak za chwileczkę panią Basię dobrze?
Także widzicie, kochani, krótka relacja z naszego dzisiejszego spotkania. Jeszcze potem się pewnie połączymy tu z Dzierżoniowa, z naszego miejsca, w którym żyjemy na wolności.